Witajcie z powrotem, ludziki, przy drugim odcinku przedpremierowego pierwszego Splatfestu w Splatoonie dwójce. Znowu zaczynamy tutaj przed trybuną, jako że chciałem znowu trochę przyjrzeć się temu i posłuchać tej pięknej muzyczki. I zobaczyć, co ludzie tutaj ogólnie mają. To jest całkiem ciekawe, te ich rysunki są jako... Może nie flagi, ale jako takie... <laughs> Co? Fat Princess, świetnie. Może bardziej jako takie, no nie wiem, sztandary? Coś takiego. To jest całkiem fajne. Ale te ich obrazki całkiem ładnie można podziwiać. I teraz jeszcze na tych chustach, które tutaj mają, całkiem przyjemnie. Gdzie można było to ustawić? Gdzieś tutaj było takie miejsce, gdzie można było ustawić sobie te banery. Ale i tak, teraz to by mi tylko niszczyło czas. W finalnej wersji będziemy mogli sobie bardziej się temu przyjrzeć. Good luck to both teams. Team Cake, Team Ice Cream. So happen. To jest całkiem fajne. Mógłbym tutaj stać rzeczywiście kilka minut i się temu przyglądać, ale wy chyba tego nie chcecie tak często oglądać, prawda? Tym bardziej, że przy każdym Splatfestie będziemy to jeszcze widzieli. Jak mówiłem, będę się starał wiele Splatfestów nagrać. Nie każdy, być może niektóre też ze streama albo coś takiego, ale będę próbował nagrać każdy, ale nie obiecuję, że uda mi się każdy Splatfest pokazać. Ale dużo jeszcze będziemy mieli tutaj do pokazania, dlatego Splatoon dostanie też u mnie na kanale osobną playlistę, gdzie będzie wiele odcinków się pojawiało w środku. Razem single player i razem w jednej playliście też rozgrywki multiplayer. I znowu mamy Team Ice Cream przeciwko Team Ice Cream. Tylko że mamy tam czempionów, czyli graczy, którzy już mają wyższy poziom. Ja też mam już chyba z rangi trzeci poziom trudności. Trudności? Można to tak nazwać, kiedy ja jestem tutaj, kiedy ja osiągnąłem poziom jakiś, że jestem lepszym graczem? Nie wiem. Ale w każdym razie lepszy poziom dostałem. Lepszy poziom gracza. Dostałem dwa level upy, można by tak powiedzieć, jako obrońca lodów. No przekonamy się, czy oni są o wiele lepsi, czy po prostu dłużej grają. I tej mapy chyba jeszcze nie mieliśmy na poprzednim odcinku, ani w Global Test Fire. To jest właśnie mapa ze Splatoona jedynki, która jest całkiem przyjemna. Tylko trochę zmian jest, na przykład to. Ty, to. No może wam pokażę to w inny sposób. Chodź! Tylko mnie nie zabijcie, ja chcę tylko coś pokazać. Cudownie. Mianowicie to. Możemy się na takich, jakby to nazwać, na takich linach, na takich skrótach poruszać. Tego w Splatoonie 1 nie było. Na trailerach pokazywali też, że to jest właśnie nowość tutaj. Coś podobnego jest w Super Mario Odyssey, który wyjdzie niedługo na Switcha. Czyli ogólnie tutaj Trochę się inspirowali tym samym pomysłem. Albo we Splatoonie, albo w Mario. Nie wiadomo, kto miał pierwszy ten pomysł. No ale to w sumie też nieważne. W Mario Odyssey można się zamieniać w taką iskrę albo w ogień, który właśnie po takich linach przechodzi. O. Nawet nie próbuję się z nimi bić. Ja próbuję tutaj malować więcej niż się bić. Dobrze, że członek drużyny z mojej tutaj był. Uuu, nej, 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 nej. O mój Boże! Ach, już przegramy. Bo moja drużyna też nie jest taka świetna, to wygląda. Chociaż... No cóż. Jeszcze aż tak źle nie wygląda, trzeba przyznać, jeżeli się postaramy. Och nej! Udało mi się uciec. Gdzie ten gnojek jest? Załatwić go! Udało się. Ej, czy to był mój kill? Chyba razem załatwiliśmy. Ja chyba jednego trafiłem, to zadałem przynajmniej ostatni atak. Całkiem przyjemne. W ciągu tej godziny, kiedy sobie tutaj grywałem prywatnie, bez nagrania, trochę się poduczyłem, trochę wypróbowałem też inne bronie i tak dalej, ale to nie oznacza, że jestem dobry. W każdym razie miałem później, potem gdy włączyłem nagranie, w sumie same wygrane. Aż do pewnego momentu to miałem chyba jakieś 3 przegrane, ale później cały czas wygrane. Albo trafiła mi się dobre drużyny, albo po prostu się polepszyłem. Albo obie te rzeczy. Uciekaj, uciekaj! Ujujuj. Takie bezczelne to jest. Kiedy one próbują nam tutaj zabrać naszą rzecz. Szybko, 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 szybko. Szybko, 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 tu, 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 tu. O, zmarnowałem to wszystko. Ten ostatni atak od tego małego z góry z tą bombą dużo zadał. No i straciliśmy niestety. No niestety. 39%. Dziękuję ci bardzo, że taki hołd mi oddajesz, ale... Oczywiście wcześniej cały czas muszą być wygrane, ale tutaj na zagrajmy. Nie, Geralt, spieprzaj. I oczywiście najgorszy gracz tutaj. Tych wygranych nie możemy pokazać, prawda? Teraz znowu będą cały czas tylko przegrane. Jak ja kocham takie gry. Albo takie momenty w grach. Czy mam robić jak w poprzednim odcinku i ucinać tutaj każdą grupę, czy szybko się drużyny będą znajdowały? Moja drużyna się szybko znalazła. Jessie. Czy to jest ta Jessie, którą znam? Nie wiem. Zapytam później na Twitterze. No dawaj mi jakąś dobrą drużynę, no proszę cię. Widzicie, tutaj mam Ice Cream Defender. To jest właśnie trzecia klasa, trzeci poziom, który można zdobyć.
Jest tutaj też Ice Cream Find, Ice Cream Fanboy. Ice Cream Fanboy to jest ta pierwsza, z tego co pamiętam. No cóż. Podczas tej prywatnej rozgrywki przez godzinę też trafiłem tylko raz na drużynę ciastkową. A tak zawsze to tylko drużynę Ice Cream. Zajrzałem też trochę do innego streama. O, Cake Champion, świetnie. Zajrzałem właśnie do streamera, który miał częściej Cake Team jako przeciwników. I on powiedział coś takiego, że w drużynie ciastek jest mniej ludzi, ale oni za to lepiej grają. Ciekawe, czy tak jest naprawdę, przekonajmy się. Czy oni tutaj naprawdę są lepsi? I don't know, ale teraz znowu ta sama mapa. No, mam wrażenie, że te mapy tak trochę w cyklach działają, tak? Najpierw przez jakieś pół godziny cały czas ta sama mapa, albo przez jakieś 15 minut ta sama mapa i później, gdy ten cykl się skończy, nadchodzi cykl kolejnej mapy, że znowu przez pół godziny inna mapa, a nie tak, że zawsze przypadkowo. Ale tak było chyba też w normalnym Splatoonie. Nie! Bo to było strasznie głupie. <laughs> Jak dobrze, że śmierci nie są pokazywane. Bo to mnie wtedy tak mało, tak bardzo nie demotywuje. Dre. No to jak to zrobić? Zostawcie ściany, przyjaciele, zostawcie ściany. My tutaj mamy więcej do roboty w innych miejscach. Haha, o nie, serduszko! <laughs> To wyglądało trochę jak serduszko. A tak naprawdę to były bomby. Jedne wielkie bomby. Jeden wielki szajs. Dobra robota, chłopaki i dziewczyny. Może się nam uda teraz wygrać. Ale takie ciekawe rzeczy się tu działy podczas kiedy nie nagrywałem, że aż szkoda, że tego nie nagrałem, muszę przyznać. To nie oznacza, że byłem jakiś super pro i że nagle przybyło mi skillu, tylko po prostu rundy były jakieś fajniejsze. No i oczywiście, trochę oczywiście lepiej mi się gra, kiedy nie muszę komentować, ale jaka w tym zabawa, <laughs> gdy się nie komentuje, prawda? Nie no, bez jaj. Moja umiejętność przy tej broni, bo mam teraz karabin, mogę sobie latać, och mój Boże, mogę latać na jetpacku i z góry atakować tutaj. Ale to niestety nie zawsze tak ładnie działa. Izumi. Wszyscy tutaj fanami anime są. Biorą sobie takie japońskie nazwy, mimo że są z Europy. Powiedział koleś, który nazywa się Hohenheim. Tylko że oni biorą nie takie ekskluzywne imiona jak Hohenheim, który występuje tylko raz w jednej serii. Nie, oni muszą brać takie rzeczy jak Izumi, Misaki, które występują pierdyliard razy w każdym anime albo mandze. Takie bardziej <laughs> mainstreamowe. Nie mówię, że to źle, tylko moje zauważenia takie. Ja mam przynajmniej Hohenheima, to każdy wie od razu, o kogo chodzi. O tego blond alchemika.
Geralt wkroczył w biznes i wszystko się skończyło. Dla nich źle, bo ja wygrałem. <laughs> A to co? No, zabiję się najpierw sam, zanim wy mnie dorwiecie. Nie dostaniecie tych punktów. Jeszcze 15 sekund. Czy uda nam się cokolwiek zrobić? Jest, udało mi się już kogoś załatwić. No niestety. Zawsze to tak wygląda. 4%. 4! Zajebioza. Co tak szczerzysz zęby, Hohenheim? To imię ci nie pasuje, bo jesteś dziewczyną. No ale dobra. <laughs> Przynajmniej 2 punkty. Chcę dalej. Ale daj mi jakąś dobrą drużynę, a nie tych pochłastasiów. No, drużyna Ciastka wcale nie jest o wiele lepsza od naszej. Też sobie nie radzili za bardzo. Ale wygrali. No niestety, teraz nagranie i znowu się wszystko psuje. Może pod koniec przynajmniej pokażę kilka rund, które są dobre. Albo teraz po prostu się skupię i będę napierdzielał. Zobaczymy się w następnej rundzie, bo znowu muszę czekać. Znowu drużyna ciastek na mnie czeka. I kolejna mapa. To jest mapa skate'owa. To jest całkiem przyjemne. I różowy do was pasuje. To jest całkiem fajna mapa, już kilka razy grałem na niej. Jest bardzo przyjemna, bo jest taka ogromna, prawda? Jest zarazem też tutaj dużo miejsca i dużo rzeczy, które można zafarbować. To jest całkiem przyjemne. Można też się ładnie chować i tak dalej. Oraz ładnie przegrywać, ale to wszędzie jest tak. To byłem ja. To byłem i... To też byłem ja. Zemścili się od razu za kumpla. Bendy. Jestem Bendy, Randy, Sandy. Okej, bez jaj. Czas ich załatwić. Bo to była moja droga. Ja tutaj trochę pomalowałem. Oni teraz próbują mi wszystko rozwalić. Coś mi się wydaje, że Splatoon jest idealną grą dla malarza. Albo dla malarza w szkoleniu, który musi się jeszcze uczyć i szef mówi do niego: Ej, chłopie, ty musisz się tutaj jeszcze wiele nauczyć. Po godzinach kupisz sobie Switcha i będziesz sobie w Splatoonie trenował, jak malować podłogę, ściany i jak z tego korzystać. Mogłem sobie to całkiem ładnie wyobrazić. Ty w mordzie kopany, znowu ten Brandy, ten cholerny alkoholik, a nie, to jest Bendy. To chyba ja mam jakiś problem z alkoholem, skoro od razu myślę o Brandy. No dobra.
A nie wierzę w to. Ile nas było? Ile on załatwił? To było śmieszne. Ale ja chcę mieć teraz w końcu jakąś wygraną rundę w tym odcinku, dlatego koncentracja pełną parą. Nie koncentrować się na zabijaniu, tylko Co? Connection! Unstable. O nie. Już, o dobrze, że tylko... Już myślałem, że po wszystkim. A to tylko trochę... Było niestabilne połączenie. Dobrze, że mnie nie natychmiastowo wyrzuciło. O mój Boże, wyrzuciło mnie natychmiastowo, bo nie było wrogów żadnych. To jest takie cholerne głupie, to jest tak cholernie głupie, to jest najgorszy bullshit, który widzi. Ale mogę tutaj przynajmniej sobie jeszcze popatrzeć. Team Street Pass Germany. EF, ale... Unicorn. Dlaczego musisz w grze reprezentować małżeństwo dla wszystkich, skoro i tak już w Niemczech dozwolili na to? To całkiem dobra rzecz, ale dlaczego musisz w grze to reprezentować? Stoisz tutaj i reprezentujesz to. Dlaczego? Myślisz, że coś z tym zmienisz? Okej, skoro ty się z tym lepiej czujesz, w porządku. Ty! Co? Internet! Nie ma internetu. Nie ma. Such a bullshit. A, ogólnie internet całkowicie padł. No to zobaczmy, co tutaj takiego mamy i poczekajmy, aż się wszystko rozwiąże. Jakieś nowe obrazki? Niektóre są naprawdę arcydziełami. Na przykład to nie. Team Tarta. To wygląda całkiem przyjemnie. Marina przez chwilę tańczyła. A teraz ten karzełek z dziwnymi brwiami tańczy. <laughs> A nie, ja też lubię perle. Dlaczego aż tak bardzo musisz zbliżać? Czy można coś na miniaturkę zdobyć? Ale zęby obie mają dziwne. Ta tutaj nie ma żadnych, a ta takie te. Ale z designu obie postacie są całkiem ciekawe. Muszę przyznać, ogólnie design Inklingów i Octolingów w Splatoonie jest świetny. To jest dopiero coś, muszę przyznać. To jest genialne. To jest... Na coś takiego trzeba najpierw wpaść. Połączenie kałamarnicy z człowiekiem. The hell! No to taki typowy design Nintendo swoją drogą, biorąc pod uwagę, jak wyglądają squidy, kiedy się zamieniają w te kałamarnice, kiedy na przykład chowają się w farbie. Co?
Jeszcze raz, co tam było napisane za głupota? Searching for... Okej, dobra, to było coś z internetem. Może teraz mi wyszuka gracz. Ach, nie będę teraz ucinał, bo dość tego ucinania, jakieś dwie rundy jeszcze wam pokażę i wtedy już całkowicie bez ucinania, chyba że będzie zbyt długo to trwało. Albo w ogóle internet mi nie będzie pokazywało. Jeszcze raz. No to zaczynamy, oby teraz się internet nie zniszczył. Niestety znowu tutaj na tej mapie, ale... No cóż, chciałbym zobaczyć tamtą, na której straciliśmy połączenie. Ale może przynajmniej tutaj nie tracimy internetu. Będę wypróbowywał teraz snajperkę. I ta mapa jest tutaj w sumie dobra, bo biorąc pod uwagę, że... Okej, to było ruchowy kontroler, byłby to o wiele lepszy. Ech, chciałem wypróbować snajperkę i na tej mapie dobrze się używa jej, ale trzeba najpierw trafiać. Okej. Ech. Gdybym tylko miał ten ruchowy kontroler. Jej. Okej, tak daleko nawet... A, okej, snajperka nie działa w ten sposób, jak myślałem. <laughs> Taki daleki zasięg nie jest tu chciany. Ale dobra. Skoro nie jest taki daleki zasięg, to może snajperka całkiem dobrze pójdzie u mnie. Za to możemy całkiem daleko strzelać. Bam! No właśnie w ten sposób. Hup! Au! I możemy też tak na szybko strzelać. Okej. O nie! Gdyby tylko to poszło całkiem ładnie. Co z resztą mojej drużyny? Oni nie mają żadnego snajpera, to mogę ja być tutaj tym bohaterem, który wszystkich zniszczy, ale najpierw musiałbym się nauczyć grać, prawda? Wow! To było świetne. Nie, ta broń jest naprawdę dobra, jeżeli gra się tak jak ja gram teraz. I może jeszcze umie się strzelać na odległość, to całkiem dużo można zrobić. I pewnie zadać ładne obrażenia, jeżeli tylko umiesz trafić. Hero Boy. HD. Jemu chcę przywalić, za tą nazwę mu chyba... Ja go będę polował teraz na niego. Hero Boy, nadchodzę. Jesteś teraz moim celem, Hero Boy? Hero Boy? A Hero Boy. Co? Nie, to jest Tę nazwę, wiesz? Big Andy. Ech, dobra, snajper mi chyba nie wychodzi, ale możemy spróbować przynajmniej trochę. Może mi nie będzie wychodziło, ale za to mojej drużynie będzie.
Bum, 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 bum. Mam nadzieję, że wy jesteście lepszymi snajperami. <laughs> Nie! Ty głupi Andy! Fuck you! Przegramy to znowu. A muzyka stała się taka wesoła nagle. Chcę Big Andy'ego zdobyć. Chcę zdobyć jego serce. Spadł ktoś tam w swoją śmierć. Jak to nie? Jak to nie? Jak to nie? Jak to nie? Jak to... Głupi snajper. I co teraz? Good guys czy bad guys? Chyba bad guys wygrali. Co? Udało nam się! O, mimo że mam snajperkę i nie wychodzi mi z tym. No widzisz, jak się cieszy. Bo jakoś wyszło jednak. Coś jednak wyszło. Jestem najgorszy... Co? Okej, nie jestem najgorszy w drużynie. Co jakiś zdziwiony, he? To wiecie co, ludzie? Jeszcze jedna ostatnia runda. Mam nadzieję tylko, że <laughs> wygram tą rundę. I ostatnia runda na dziś znowu odbywa się tutaj. Tą mapę zbyt często widzieliśmy. No ale cóż. Tak to niestety bywa momentami. Być może będziemy mieli to szczęście z tym kiedy indziej, że będzie szło trochę lepiej. Mamy teraz żółty kolor i znowu <laughs> jako snajperka oczywiście, może tym razem mi się bardziej poszczęści i jakiś Big Andy albo Hero Boy zostanie załatwiony. Podoba mi się jak daleko strzela ta snajperka. Biorąc pod uwagę, znaczy się snajperka zawsze <laughs> daleko strzela, ale mi chodzi o farbę. Że można tak do przodu zrobić, taki boom i wtedy mamy. Całkiem przyjemne to wszystko. Tylko snajperka raczej z ruchowym kontrolerem jest o wiele lepsza. Moja taka teoria jest. Internet został stracony? Nie. Bo dziwię się, że tutaj nikogo nie ma. Skąd się wziął ten banan? Przestań mi tu malować moją ścianę, bo cię rozwalę. Ej, dlaczego takie gamonie są w mojej drużynie? Mogę go zdjąć? Ktoś go już zdjął, prawda? Pam, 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 to będzie całkiem przyjemne. Tylko nie pozwolić, żeby takie bullshity się zdarzały. Co to było? <laughs> Okej, zapominam, że tam jest taka przepaść. Warto o tym pamiętać. This way! Czyli gdzie? Tu! Uuu.
Granat! I have a grenade for ya. My friend. Nastajemy się strasznie wolni, kiedy mamy... Ale przez to też lepiej wycelować. Ale wydaje mi się, że właśnie lepiej mieć ruchowy kontroler, żeby snajperką grać. Talzar. Od razu daj Tarzana. Mały bullshitter. Jedna minuta tylko, no nie, my tego nie wygramy. Och, znowu. Dlaczego tam nie może być ziemia, na której mogę się położyć, co? Jak tam ogólnie z mapą? A przegraliśmy. Ostatnia runda będzie do dupy. A wszystko dlatego, że trafiła mi się taka zła drużyna. Bo ja jestem dobry w to. <laughs> Ja tutaj na pewno nie jestem problemem. Wątpię, żeby tak było. Snajperką powinienem lepiej móc zabijać stwory tutaj, ale nie. Nie, nie, nie. Moglibyście zostawić w spokoju mnie tutaj, kiedy ja tutaj próbuję zafarbować jeszcze coś, żeby wygrać, ale nie, oni muszą wszystko zdobyć, he? Patrzcie, wygrali znowu tutaj. Chociaż to jest ten... Ach, oni wygrali z <laughs> Moja strategia snajperska najwyraźniej prowadzi moją drużynę do wygranej. Widzicie, jestem na pierwszym miejscu od tyłu. Jeżeli wam się podobało, ludzie, zajrzyjcie do aktualnych, przyszłych oraz przeszłych filmów, projektów, zagrajmy, innych rzeczy. Wtedy macie zawsze coś do roboty, jeżeli rozejrzycie się po wszystkich playlistach na moim kanale, szczególnie po Phoenix Wright Duel Destinies, Zelda Ocarina of Time, Majora's Mask i Breath of the Wild, Bioshock Infinite, Tomb Raider, Władca Pierścieni Trzecia Era, Wiedźmin 1 i 2. Co ja tam jeszcze nagrywałem? Wiele pokasowałem. I to, co będzie w przyszłości. W każdym razie, zobaczymy się też w Splatoonie, w pełnej wersji, w grze single player i też w rozgrywkach online, kiedy będę już lepszym graczem. Mam nadzieję, że wygra... Okej, nie ma się co oszukiwać, i tak lody wygrają. Ale w komentarzach pod tym filmem, kiedy będzie ogłoszony wynik, ja go wpiszę dla tych, którzy są zainteresowani. Kto wygrał, czy lody, czy ciastka? Jaki był wynik wygranych, jaki był wynik głosowań i tak dalej. Jeżeli to wszystko was interesuje, to albo sprawdzicie w internecie, na Google czy coś, jak będzie to opublikowane, albo tutaj zobaczycie w komentarzach. Na razie, cześć!